Dzień dobry, witam Was wszystkich ponownie na swoim kanale Shark Trader z tej strony. Słuchajcie, kilka dni nie publikowałem nic, żadnych filmów, żadnych analiz, więc na dzień dobry wytłumaczę Wam, troszeczkę usprawiedliwię się, z czego to wynikało. W ostatnim czasie przeniosłem się na jakiś trochę dłuższy okres czasu do innego kraju, na inny kontynent. Po pierwsze zmiana strefy czasowej, po drugie troszeczkę mi to zajęło czasu, a po trzecie w momencie, kiedy się przeniosłem, to pech chciał, że zepsuł mi się całkowicie laptop, do tego jeszcze internet i po prostu kilka dni byłem skupiony na tym, żeby naprawić to wszystko, a niestety tutaj nie jest tak jak w Europie, nie jest wszystko tak na takim wysokim poziomie rozwinięte, więc było to dosyć skomplikowane, żeby sobie z tym poradzić. Miejmy nadzieję, że w tej chwili już te problemy są zażegnane, trzymajmy kciuki i no muszę troszeczkę nadrobić i tematów spraw na kanale i też w swoim tradingu i innych związanych z moimi zajęciami około tradingowymi. Tak więc tak to wygląda, jeśli chodzi o przyczynę, dlaczego była taka przerwa. Zaczynam od filmu po przerwie, od analizy, którą wszyscy najbardziej tutaj lubią i wyczekują. Wszyscy dopytujecie się, poza tym też widzę, że najwięcej odsłon mają te filmy, a mianowicie dotyczące polskiej złotówki. Widzę też, że sporo nowych osób przyszło na kanał, więc jest coraz większa społeczność, bardzo fajnie. Cieszę się, że dociera ze swoimi analizami, pomysłami i swoim punktem widzenia, poglądem do coraz większej ilości osób. Dzięki za wszystkie miłe słowa, bardzo, bardzo mnie to buduje. No i co? I przejdźmy do analizy. Przede wszystkim doszliśmy do pierwszego poziomu, o którym kilka dni temu wspominałem. Pierwszy zielony poziom. No i pytanie, czy odbijemy się z tego poziomu, czy zejdziemy niżej? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć na kolejnym szablonie, a mianowicie tutaj. Przede wszystkim zobaczcie, mamy w dół trzy fale. Fala A, fala B i fala C. I teraz pytanie, czy to jest korekta A, B, C i będzie teraz ruch do góry, czy może jednak to jest raz, dwa, trzy, cztery i będzie 5. I mamy albo nowy impuls, albo pierwszą falę A korekty. Przede wszystkim, co ja tutaj widzę, co zresztą już widzicie. Zacznijmy od interwału D1. Zobaczcie, bardzo ważna rzecz. Dotknęliśmy średniej. Ta średnia bardzo silnie zareagowała od razu po dotknięciu. To jest średnia 25. Dodatkowo to miejsce idealnie zbiegło się z tymże szczytem, bardzo ważnym szczytem, który był ważnym poziomem dla tego ruchu spadkowego. Co więcej, może w tym celu jeszcze przesunę tego Fibonacciego tutaj. Zobaczcie, wszystko dzieje się w tak zwanej mojej ulubionej strefie, a mianowicie 61 do 50%, a tak naprawdę dotknęliśmy 61%. Dzisiejsze zamknięcie dzisiejszego dnia sprawia, że wyrysowała nam się tutaj formacja świecowa, formacja gwiazdy porannej. I ta formacja wyrysowała się w niebyle miejscu. No właśnie, na tym poziomie i na średniej 25. Co dalej? Czyli wiemy już, że jesteśmy tu na poziomie 61%. Przesuńmy jednak ten Fibonacci tutaj. Z jakiego powodu? No bo zobaczcie, tutaj mamy też dosyć ważny dołek i ten układ fal wyrysowany pokazuje nam, znaczy pokazuje, tworzy nam formację Gartleya. Gartleya, ponieważ mamy punkt B na 61%, a w przypadku, kiedy jest Gartley, to punkt D powinien wypaść na 78,6, czyli dokładnie, idealnie w tym miejscu. Należy jednak pamiętać, to może za chwilę o tym, jeszcze o tym wariancie, co przemawia za tym, że to stąd już wystartowałby ruch do góry. Zobaczcie, po pierwsze mamy taką małą dywergencję tutaj, po drugie mamy pierwszy od całego tego trendu w dół, który był, pierwszy raz <clears throat> mamy sytuację, w której kurs po pierwsze przebił i zamknął się powyżej średniej 100. To jest pierwszy raz tutaj od samego szczytu, kiedy przebiliśmy ją tutaj, to to jest pierwszy moment taki. Po drugie, zdarzyło się to, jest to skorelowane z tym, że ten ruch przebił ten szczyt. Czyli według teorii Dowa mamy pierwszą oznakę, pierwszy sygnał do tego, że możemy spodziewać się nowego trendu. Biorąc pod uwagę, że jesteśmy na tak bardzo ważnych poziomach i po małej tutaj dywergencji, No to możemy domniemać, że to już jest miejsce, w którym się rynek odwróci. Dodatkowo zwróćcie uwagę, że w tej chwili zaczęła nam się rysować formacja Sharka. Formacja, która odwraca trend. Ja troszeczkę zmienię kolory tutaj, żeby to było bardziej widoczne. Zaczęła nam się rysować, żeby była jasność. Jeszcze się nie narysowała, natomiast dzisiaj nagrywam ten film, więc pokazuję Wam możliwość, co się może wydarzyć. Z pełnym sukcesem będzie, jeżeli kurs przebije ten poziom. To jest potencjalny punkt X potencjalnego szarka, który się rysuje. X, A, B, C, D. A wiecie, bo ja często mówię o tym w filmach, że szarki, które występują na ważnych poziomach po długim ruchu, są pierwszą oznaką tego, że ruch się odwraca. Więc gdybyśmy przekroczyli ten punkt, wtedy powinna być potencjalna korekta w dół, korygująca całe ramię CD i impuls do góry. Tak więc jeżeli założylibyśmy, że ten scenariusz tutaj się zrealizuje, to korekta tego całego impulsu będzie ostatnim dzwonkiem na to, żeby załapać się na potencjalny ruch do góry. Trzeba jednak pamiętać, to jest pierwszy wariant. Bezwzględny stop loss grania na ten wariant jest w tym miejscu. Tu. Weźmy czerwoną linię, żeby była ładnie, czerwony kolor ładnie pasuje do stop lossów. Tu. Poniżej tego dołka jest bezwzględny stop loss grania na ten scenariusz. Drugi jednak scenariusz, który potencjalnie może się wydarzyć, jest taki, bo jeżeli gramy na tego Gartleya, jeżeli ten Gartley miałby nam zareagować, <clears throat> to z kolei tutaj dla tego Gartleya bezwzględnym stop lossem jest punkt X, czyli w tym miejscu. Więc cały czas trzeba pamiętać, że może być sytuacja, że jeszcze dołek zostanie poprawiony i wtedy zrealizowałby się ten drugi scenariusz, o którym mówiłem, a mianowicie dojście do tych dwóch średnich, do dwóch średnich z interwału D1, 50 i setki. Też w poprzednim nagraniu o tym mówiłem.
Ja przyznam Wam szczerze, taka intuicja mi podpowiada, że to jednak będzie tutaj, ze względu na to, że bardzo wiele rzeczy się zgrywa ze sobą w jednym miejscu. No, jesteśmy po trzech falach, jest formacja harmoniczna, jesteśmy na ważnej średniej, więc to są wszystko elementy, które świadczą o dużym prawdopodobieństwie, że tutaj ruch już powinien wystartować. Natomiast nigdy nie należy zawsze zamykać się na jeden scenariusz. Trzeba mieć w głowie plan B i reagować, tak? Gdyby to nie zadziałało, to drugi potencjalny ruch jest cały czas w tym miejscu. Zobaczcie, zwróćcie uwagę, że te średnie są idealnie na 100% siatki FIBO, którą rozciągnąłem tutaj, która nam wylicza całego tego Gartleya. Teraz każdy dzień jesteśmy w trendzie wzrostowym. Średnie są wzrostowe. Każdy dzień będzie sprawiał, że te średnie będą coraz wyżej. Niebieska będzie szła szybciej, bo jest 50, setka będzie szła wolniej. Teraz zobaczcie, obydwie te średnie są powyżej tego poziomu 100%. Czyli gdyby kurs miał tutaj dojść i z tego miejsca również zareagować i się odbić, to zostanie zachowana proporcja, a raczej zasada, że nie zostanie przekroczony punkt X tego Gartleya. Wprawdzie Gartley punkt D swój ma książkowo na poziomie 78,6, czyli tak jak tu, natomiast ja powiem Wam z praktyki zauważyłem, że często te Gartleje rozciągają się do 88%, tak jakby to były Batmany, a nawet w okolicy 100%. Tak więc książka książką, teoria teorią, ale jeśli chodzi o pieniądze, to trzeba być po prostu cwanym i mądrym i brać pod uwagę warianty takie, żeby po prostu nie stracić tych pieniędzy. Tak więc pierwszy plan to jest plan, nazwijmy go A tutaj. Kolory, muszę zmienić kolory, no przecież zielone to są poziomy wejść, takie tutaj mamy zasady na tym kanale. Tutaj drugi potencjalny. Ok. I teraz tak, gdyby ten wariant się spełnił, gdyby się okazało, że ta fala tutaj do góry była pierwszą falą nowego wielkiego impulsu, a to wszystko korektą, bo też trzeba brać pod uwagę, że może być całkowity odwrót rynku już, że tutaj, zobaczcie, że to wszystko to była tak zwana formacja na interwale bardziej miesięcznym trzech Indian, czyli dwa fałszywe wybicia po sobie, trzy szczyty i może być już całkowity odwrót. To jest nasz potencjalny plan awaryjny, natomiast biorąc pod uwagę całą sytuację geopolityczną w naszym rejonie, sytuację polskiej złotówki, gospodarki, Ukrainy i tak dalej, no jednak jest ogromna szansa na to, że <clears throat> to była tylko korekta i będzie następnie ruch do góry. I teraz, jeżeli by nam się to ziściło, no to już nie będę teraz pokazywał, dokąd ten ruch może wystartować, ponieważ mówiłem to na poprzednich filmach, szczególnie na tym filmie 6,5 dolar po 6,5 złotego. Pierwszy przystanek będzie prawdopodobnie na 5 złotych. Tam to jest taki bardzo psychologiczny poziom i tam również 5 złotych jest tuż za tym poziomem, który jest 20 chyba 2 czy 23-letnim maksimum. Tak więc tam może kurs na jakiś czas zareagować i tam mógłby się skończyć potencjalnie kolejny impuls, który stąd ewentualnie by wystartował. No a dalszy to właśnie te okolice 6,5 złotego. Jeszcze z ciekawości tylko zróbmy sobie taką projekcję. Gdyby kurs, wziąłem teraz narzędzie Fibonacci Expansion, czyli ekspansji tego impulsu. Gdyby to się miało skończyć tu i następny impuls miałby iść do góry, to takie dwa najbardziej prawdopodobne poziomy to jest 100% i 161% całego tego impulsu. Zobaczmy, gdzie to wypada. Tak, dla ciekawości. Pierwszy wypada na poziomie 4,9, 4,88, no 4,9 liczmy, czyli tuż przed 5 zł, czyli to jest w zasadzie to okolice tego maksimum 22-23-letniego, a kolejny 161 wypada nam na 5,5. 5,5, 5 w zasadzie 33. Oczywiście są jeszcze po drodze mniejsze, takie pośrednie poziomy, które rzadziej działają, ale zazwyczaj rynek dąży do tych dwóch poziomów, jeżeli chodzi o impulsy 100 i 161%. Tak więc no słuchajcie, obserwujmy, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze postawimy sobie tutaj te różowe poziomy, żebyśmy później mogli sprawdzić, czy ten wariant, czy ten scenariusz nam się zrealizował. No i słuchajcie, miło mi Was znowu powitać po tej króciutkiej przerwie.
Jak się troszeczkę jeszcze ogarnę, będę kolejne analizy wrzucał. Widzę, że troszeczkę na rynku się działo, jak mnie nie było. No i tyle, jeżeli chodzi o pierwszy film po przerwie, o analizę, o złotówkę. Zobaczymy, jak to będzie się wszystko rozwijało. Jeśli Wam się podoba, zapraszam oczywiście do dawania łapek, do fajnych komentarzy i to wszystko. Pozdrawiam Was. Shark Trader. Cześć.